Witam serdecznie w programie Granie o punkty. Zaczynamy nasz dzisiejszy program. A skoro zaczynamy, no to rozpoczął się październik. Jak już jest październik, to październik. I mam nadzieję, że wy też będziecie się dobrze bawić. Za chwilę już się wyświetli pierwsza zagadka. Hmm. Już właściwie za chwilę się powinna wyświetlić. I zaczynamy już w tym momencie. I proszę bardzo, zaczynamy. Ułóż słowo z podanych liter. Za dwieście pięćdziesiąt punktów na sam początek programu. Aby wziąć udział w naszym programie, należy mieć ukończony dziesiąty rok życia. W trakcie programu zagramy konkursu interaktywny, do którego możesz się zgłaszać, pisać odpowiedź na czacie. Za odpowiedź jest darmowy. Nie każda łączy z naszym studiem, trzeba odpowiedzieć we właściwym momencie. Nagrody to są punkty, w którym zbierz na swoje konto. No, następny finał miesiąca dopiero dwudziestego dziewiątego października. A w finałowym rundzie to będzie dziesięć tysięcy punktów, jak zawsze. I następny program już o nowej godzinie, o dwudziestej trzydzieści. No to kto w takim razie? Program dopiero się zaczął. No to zmienimy teraz na quick teraz. Do tego czatu. No to kto w takim razie?
Dobra. Kończymy konkurs. Bo za chwilę przechodzimy do następnej zagadki. I dwieście pięćdziesiąt punktów nadal czeka. Za chwilę przejdziemy do kolejnego konkursu. A my nie przestajemy z programem. Za chwilę będziemy w kolejnym. No to kto w takim razie? Uwaga, za chwilę przechodzimy dalej. Następny konkurs. Znajdź obrazek, który się różni od pozostałych. Ale tym razem będzie pięćset punktów gwarantowanych. No to kto w takim razie? Teraz na fakt zmieniamy. No to kto?
No to kto w takim razie? Już czekam. Wracamy teraz do studia. No to kto w takim razie znajdzie obrazek? I znów kończymy konkurs. No, a my teraz nie przestajemy. Jesteśmy już w kolejnej rundzie za chwilę. No to jesteśmy w kolejnej rundzie. Teraz znani Polacy. Wokalista zespołu Boys i drugie coś to. Wokalista zespołu Weekend. Dwie opisy są i trzeba odpowiedzieć na te pytania. Zaraz powiem, jaka jest nagroda.
Tym razem dwa razy tysiąc punktów za każdą odpowiedź. No to kto w takim razie? Znani Polacy, wokalista zespołu Voice i wokalista zespołu Weekend. Od razu podpowiem, że to wszystko jest liderem i, i to wszystko z Disco Polo. To tylko moja podpowiedź. No to kto w takim razie? Dwa razy po tysiąc punktów, więc w sumie możecie wygrać dwa tysiące punktów. No to zmienimy teraz na fast. Dobra, kończymy konkurs. Żeby zanim przejść do kolejnej gry. No cóż, to był właśnie ten konkurs. No i teraz przed nami najbardziej emocjonujący, czyli jackpot. I jedno pytanie. I zaczynamy. Przeciwieństwem superaty jest. To jest pytanie. I oprócz tego zrobimy w ten sposób. Zaszaleję, że oprócz dziesięciu tysięcy punktów dołożę teraz jeszcze z koła fortuny.
Wow, plus jeszcze dziesięć tysięcy punktów, a więc w sumie dwadzieścia tysięcy punktów. Czyli dwadzieścia tysięcy punktów gwarantowane za takie pytanie. I tutaj się zmienia. Możecie się jeszcze zastanowić. I wracamy do studia. Ale uwaga. I już mam informację. Teraz. Kończymy program. I następny program dzisiaj jeszcze o dwudziestej trzydzieści. No to już jest taka runda finałowa w związku z tym, więc ho. No i co? Następny program jeszcze dziś o dwudziestej trzydzieści. Zapraszam Was jeszcze na ten program. Mam nadzieję, że tyle punktów Wam rozdałem. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy program. I widzimy się jeszcze dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.